Hej, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Konsolowy Fan. Po dość długiej przerwie, bo z tego co widziałem to chyba ponad czterdzieści parę dni. No ale jak wiecie, no pracuję, YouTube'a zawsze traktowałem jako hobby. No i nie mam zbytnio czasu, żeby wrzucać teraz odcinki dość często. No ale mam nadzieję, że jeszcze jest ktoś, kto lubi wpadać i, i po prostu obejrzeć, co tam, co tam wymyślę, nagram. No a z takiej okazji, że ostatnio coś wpadło do kolekcji, no to postanowiłem, że dzisiaj taki film nagram. Może zacznijmy od Switcha, no bo tego akurat jest mało i tak szybko to sobie powiemy. Gry, jakie nabyłem na Switcha ostatnich czasów, to jest Dziedzictwo Hogwartu na Nintendo Switcha i powiem Wam, że nawet wygląda i nawet śmiga, jeśli chodzi o tą konsolę. No i, i też update'u nie jest zbyt dużo do pobrania, co mm, byłem trochę zdziwiony, że tak dużo zmieścili na kartridżu z grą, bo nie wiem, czy teraz dobrze pamiętam, ale to było sześć czy osiem giga tylko do pobrania, więc wydaje mi się, że to jest mało, bo w takim Mortal Kombat jedenaście no to pobra-, pobierało mi dwadzieścia ponad giga, więc ten, tamten kartridż to jest chyba taki do kosza. Wszystko z neta. To co? No to mamy Dziedzictwo Hogwartu i następna gra, jaka wpadła na Switcha, jest to Prince of Persia The Lost Crown i powiem Wam, że gierka bardzo mi się podoba. Na dowód nie ma kartridża, bo jest w konsoli. Mm, ogrywam obecnie. Bardzo fajna gra. Pewnie osoby zainteresowane już to widziały na jakichś kanałach lub też grali, bo jest to no, dosyć świeża, bym powiedział chyba, nie? Gra. Ja ją nabyłem krótko po, po tym, jak ona się pojawiła, ale no nie było kiedy to nagrać, więc wpada to w dzisiejszym odcinku. Prince of Persia The Lost Crown, kolejna gra na Switcha, więc dwie sztuki doszły, już coraz bliżej setki, no ale mało, mało, <clears throat> mało co mam czas właśnie też na Switcha, a tym bardziej, że teraz pojawił się taki sprzęt, ale może sama konsola na koniec. I powiem Wam tak, teraz jak się szykowałem do nagrań, to zauważyłem, że w pakiecie, bo to jest konsola z drugiej ręki, ale w pakiecie dostałem też takie pudełko, to jest etui do, chyba to taki etui czy case, bardziej case, nie? Do konsoli. I ja myślałem, że to pudełko jest puste, ponieważ konsolę już mam w jednym case'ie. A tu się okazuje, że jest w środku kolejny. Ten wygląda mniej więcej tak. Za chwilkę Wam pokażę, jak tamten wygląda. Ten jest taki bardziej gumowaty. <clears throat> I tutaj mamy włącznik, tu do głośności. No ogólnie jest wszystko tak, jak powinno być z tego co widzę. Tu mamy na wentylatory. No ogólnie fajny case'ik. No i mówię, ja tego nie widziałem wcześniej. Dopiero teraz jak zacząłem, yy, zacząłem wszystko ustawiać do nagrań, no to stwierdziłem, że te pudełko coś troszkę jest ciężkie. No i okazało się, że ten case'ik jest w środku. Ja to od razu sobie spakuję, bo później wiecie jak to jest po filmie, człowiek już na szybko, na szybko, później jest byle jak. To mamy jeden case'ik i tutaj mam pudełko. To jest właśnie case'ik, który jest założony na konsoli. Za chwilę Wam pokażę mniej więcej, jak on wygląda. Dawno nie nagrywałem, nie wiem jak z światłem, trochę ciemno tu jest. No bo ogólnie o jednej lampie nagrywam, takiej fotograficznej, jakby to powiedzieć. I tutaj mamy, o, typowe etui. Jest to wersja Steam Decka L C D, nie jest to O L E D, ale wersja pięćset dwanaście giga. I tu mamy, chociaż to nie jest takie kieszonkowe, żeby to w kieszeni nosić tą konsolę. Tu mamy jakąś szmatkę chyba do ekraniku. No i to wygląda w ten sposób. Szału nie ma, jak to etui. Ale jest coś, co mnie bardzo zaskoczyło, bo pamiętam na jakichś filmach oglądałem, że mieli problem, że nie ma tu miejsca na ładowarkę. A tutaj ktoś wymyślił taki fajny patent, bo tu była taka gumka, że zobaczcie, na drukarce trzy D zostało wydrukowane coś takiego. I tutaj ogólnie wkładamy sobie ładowarkę, a pod tym plastikiem ukrywamy sobie kabel, więc no fajny bajer. Ja byłem w szoku, jak to zobaczyłem, ale no na plus, bo jestem mega zadowolony, że ładowarkę będzie można nosić właśnie przy sobie, chociaż tu na upartego też byśmy byli w stanie włożyć pod tą gumkę i ona pewnie by się jakoś tam trzymała, ale to, to już robi robotę, ponieważ no bardzo trwale jest ona tam umieszczona i raczej nie powinna nam wypaść, a jest to elegancko dopasowane właśnie do tego etui. To fajny bajer. Ktoś wpadł na fajny pomysł.
Ale dobra, może coś więcej już o samej konsoli. Jest to Steam Deck, y, pięćset dwanaście giga z tym matowym takim wyświetlaczem, wyświetlaczem L C D. No i tu jest właśnie w tym case'ie już. Ja tego case'a nie ściągałem, bo jakoś, kurczę, <laughs> kiedyś będę musiał to zrobić, ale jakoś nie mam weny do tego, a nie chciałbym tego uszkodzić. Niech to na razie będzie. I tu wygląda w ten sposób. No tu mamy przyciski dodatkowe od konsolki. No i tutaj jest też nóżka, więc ten case'ik chyba jest lepszy od tamtego i dlatego był założony właśnie na konsolę. I powiem Wam tak, ja na początku nie byłem przekonany właśnie do Steam Decka, bo jestem takim bardziej konsolowcem, jak wiecie, mam trzy Switche, yy, dwa D S-y, D S-y, PlayStation Vita, P S P, no całą masę i no praktycznie same konsole. No i byłem takiego zdania, że tutaj no jednak trzeba się bawić w tych ustawieniach graficznych i, i w-, no ogólnie no trzeba tam troszkę spędzić czasu i ogarnąć ten temat. A ja na pececie, no na pececie no to jestem obeznany, nie mam z tym problemu, ale tu jednak to trochę nowy system, jeśli chodzi o mnie. Ale miłym zaskoczeniem było, że, yy, pobierając gry ze Steama mamy coś takiego, zaraz Wam pokażę. Ja jeszcze nie opanowałem tego tak do perfekcji, ale coś tam mniej więcej już kumam. Mamy coś takiego jak tutaj ustawienia wydajności i możemy sobie wybrać, yy, takie standardowe chyba przez Valve. I wystarczy tutaj kliknąć i to nam się tam wszystko ustawia, grafika chyba. No i ja wtedy jedynie co robię, to zawsze ten limit klatek robię sobie na czterdzieści F P S-ów, bo bardzo często i gęsto, nawet jeśli kliknę te ustawienia dla danej gry, na przykład tak jak tu mamy W R C osiem, no to i tak było to na sześćdziesięciu F P S-ach. Ja to blokuję na czterdziestu, bo wydaje mi się, że jest to znacznie lepiej. Hmm. Powiem Wam tak, może ja zrobię troszkę inne ustawienie i zagramy sobie chwilkę w tego W R C osiem i zobaczycie, jak to śmiga, gra chodzi, w, no tak jak mówiłem, w zablokowanych czterdziestu F P S-ach mam, ale widzimy się zaraz, krótki gameplay i później wyjdziemy sobie może do menu. No i jestem już troszkę z innego ustawienia, no rewelacji nie ma, no ale mówię, odzwyczaiłem się od nagrywań. Przy następnym filmie już postaram się, żeby to lepiej wyglądało, ale mam nadzieję, że jest to, e, w miarę czytelne. I zobaczmy sobie może, ja będę teraz więcej chyba grał przez wyświetlacz telefonu, którym nagrywam, więc może mi to trochę słabo iść, ale, ale zobaczmy, poczekajcie. No i coś zepsułem, bo chciałem po prostu powtórzyć tamten wyścig.
Ale zrobimy sobie ponownie szybką grę. Może to samo, co przed chwilką było. Tak bez żadnego wymyślania. O. Szkoda, że tego nie widać na nagraniu, jak ten wyświetlacz, bo to dużo ładniej wygląda na konsoli, niż widzę to przez ekran telefonu. No ale mówię, no wina też tu jest światła. Niby ta lampa jest taka studyjna do fotografii, a masakra jakie światło daje.
twenty, right five, brake for left three, tightens. Into right four, into jump, into flat left, two hundred. Right three into flat left, tightens into right six. And left four, open thirty. Left four into crest into right five. And right four, one hundred.
No tak jak mówiłem, przez ekran telefonu tak średnio to wygląda.
Brake for square right, two hundred over bumps. Brake for right three into flat left. Right five tightens, keep into left three. And flat right, one hundred. Keep middle over big jump, three hundred. Left four medium tightens, into flat right. And crest into right left four. Into brake for right one, fifty. Left four, fifty. Right four medium.
Into left four, one hundred.
Jak patrzę na tego ducha przed sobą
Left three, medium, tightens.
i tak średnio skupiam się na trasie.
And flat right into crest into flat left, one hundred. Right six tightens three, long, one hundred and fifty. Caution, hard brake for square right at junction, one hundred. Left five short, narrows into right six, tightens four, short, one hundred over crest. Flat right, one hundred. Flat left, tightens five over crest. And left four. And right five into right four short. And dip into right four, keep in. Into flat left long, one hundred. Right five tightens over crest.
Ogólnie gry tego typu to wygodniej mi się ogrywa na kierownicy, którą mam właśnie przy P C-cie.
And right five short into left three short, open.
Na padzie to mi tak średnio idzie i unikam tego typu gier właśnie.
And right five short, over crest into left four, tightens three, eighty.
Nie będę się bawił w jakieś cofanie.
And right five short, over crest into left four, tightens three, eighty. And right six into left six, tightens three after junction, one hundred.
No jak widzicie, przed nagraniem to dużo lepiej mi szło, jak to widać po tym duchu, który jedzie z przodu.
And left six over crest into right five, fifty. And left six, brake for square right, big cut, one hundred and fifty. Left four short into right four. And flat left, one hundred. Right six into left five, tightens over crest. Into right four, tightens three. And right four short. And right three short into left four open, eighty. Left six tightens, keep into right four, thirty. Crest into flat left, two hundred. Left six and right five, one hundred and fifty over bumps.
Right four open.
Dobra, wiecie co, bo to jest mega długa trasa. Może dajmy sobie spokój. I tutaj mam gry zainstalowane, jak widzicie, nie ma to zbyt, nie ma tego zbyt dużo. Jest American Truck, jakiś Batman, Lego Jurassic World, mamy Mafię, tego Residenta, którego mówiłem, Raymana, którego w ogóle jeszcze nie odpalałem na Steam Decku. Ale ogrywam Vampira i powiem wam, że wygląda to dużo, dużo lepiej niż na mm, Switchu. Już same chodzi nawet o napisy, są mega czytelne i nie mus, no nie trzeba się tak nadwyrężać, żeby przeczytać, o co tam chodzi, no bo wiadomo, ta gra nie ma języka polskiego, jeśli chodzi o dubbing. Ale na przykład Mafia i wszystkie te gry, które mam tu zainstalowane, nie bawiłem się w żadnych ustawieniach graficznych, niczym. Po prostu używałem tego takiego standardu, który tu można sobie wybrać. I no, fajny bajer. Ja myślałem, że jednak będę musiał trochę tam pośmigać w tych ustawieniach. No wiadomo, na jakiś pewnie yy, Cyberpunk czy jakieś inne gry, takie bardziej wypasione, no coś tam będzie można yy, pokombinować, chociaż i też są gotowe ustawienia, więc myślę, że nie powinno być tego, z tym problemu. A na przykład taką Mafię, yy, definitywną edition grałem i powiem wam tak, godzina rozgrywki to jest jakieś pięćdziesiąt procent baterii. No może niecałe tam czterdzieści osiem procent baterii przez pięćdziesiąt cztery minuty. O, macie czas gry, pięćdziesiąt cztery minuty. No ale w tym jest ten właśnie filmik cały, ten wstęp, no i takie tam różne rzeczy. No to pochłonęło niecałe pięćdziesiąt procent baterii, więc bateria leci, leci tutaj niesamowicie, zależy od tytułu. I powiem wam, włączyłem sobie tą nakładkę, która u góry pokazuje właśnie te F P S-y, RAM i jestem mega <laughs> niezadowolony, że tu też pokazuje poziom baterii. Wtedy po prostu no, widać, jak te procenty lecą w dół i nie jest to fajne. Ja bym tam po prostu tą opcję baterii wyłączył. Chociaż grałem, powiem wam, yy, należąco sobie w łóżku wieczorem. Miałem podłączoną ładowarkę, bo to w niczym mi nie przeszkadza i tak leżę na przykład na łóżku, gdzie jest obok gniazdko, więc ja z tym jakiegoś tam problemu nie widzę. No ale jest ta świadomość jednak, że no, pożera baterię i to dość sporo. Nie wiem, na czym skończyłem, a zrobimy sobie takie coś jak włącz jazdę swobodną.
O, słychać jak wentylator się rozkręca, no ale to jest tylko chwilowe, później chodzi już też w miarę cicho. Ja czekam, kiedy mi się to załaduje, a no mówię, przez telefon nie widzę, a tam było kontynuuj. No i gra działa w czt-, w czterdziestu F P S-ach. Bardzo ładnie to wygląda na konsoli, wierzcie mi. No mówię, nie wiem jak tutaj na tym telefonie. No i tutaj ta gra jest tak słabo przystosowana do Steam Decka, bo jak widzicie, tu mamy, y, pokazane tu taki ta biały prostokąt, że mamy wcisnąć jakiś przycisk, żeby otworzyć te wrota. I ja po prostu teraz nie wiem, jaki to jest przycisk. O, chyba X. O, jakie ładne auta. Czekajcie, może wyłączymy radio. I pomyśleć, że można zagrać w Mafię na takim sprzęcie, to jest kosmos. Ja pamiętam czasy, mm, P C-ów dwa osiem sześć, trzy osiem sześć, bo no, no stary jestem, <laughs> młody nie jestem. To pamiętam tamte gry. No to było... Kurczę, z tym co teraz jest, no to była masakra, nie? Tam były takie gierki jakieś pod dosa, bo tylko to dźwigało na tych sprzętach. A tutaj można powiedzieć, że coś takiego małego. I zobaczcie, mamy jedną ze z dobrych gier, bo na przykład ta Mafia to mega mi się podoba. No i możemy ją o-, ogrywać, jak tutaj widać, w czterdziestu F P S-ach na Steam Decku. No dla mnie to jest mega bajer. W życiu bym nie pomyślał, że, że będę miał taką opcję, jeśli chodzi o mnie. No bo mówię, ja tak nie bardzo byłem za tą konsolką. Ciężko to nawet nazwać konsolką, bo to bardziej taki, powiedziałbym, pecet. No ale jakoś, no dałem się przełamać i w kolekcji jest. I powiem wam, że po tych dwóch dniach, bo tylko tyle czasu go <clears throat> mam, to jestem mega zadowolony. Kurczę, ja od niego no, rzadko kiedy odchodziłem. Cały czas jakieś gierki testowałem, grałem. No i ciągle mnie zaskakuje. Jaki tytuł sobie ze Steama wrzuciłem tutaj na ten sprzęt, no to on śmiga i śmiga bardzo dobrze, ładnie to wygląda.
Mając Steam Decka, to chyba teraz będę mniej używał nawet peceta, bo jednak no to jest duży sprzęt, trzeba mieć trochę więcej wolnego czasu, żeby usiąść do niego. No a tutaj wezmę sobie z półki, wybudzę, czy tam zależy jak baterię, jeszcze nie wiem ile to pobiera mocy w, w trybie uśpienia, ale no jak na razie to ja go tylko usypiam. Podchodzę, no i gram, więc coś a la Switch, mega fajny bajer. No nie wiem jak waszym zdaniem, no ale dla mnie to wygląda bardzo dobrze i chodzi bardzo dobrze. To tego typu gra, no jestem pod mega wrażeniem. Nie wiem, może więcej gier nie będę pokazywał. Jak będziecie chcieli, zostawcie jakiś komentarz, to ogramy sobie coś, coś jeszcze pokażę, jeśli będzie takie zainteresowanie. No a w tym odcinku to raczej już Was nie będę zanudzał. Mniej więcej widać, co wpadło do kolekcji. Jest w końcu Steam Deck. No i też są dwie gry na Switcha. To co, to by było wszystko w tym odcinku. Jeśli wpadłeś, to wielkie dzięki, no bo jak wiecie, no częściej mnie nie ma niż jestem. No ale myślę, że nie wyszło najgorzej i jest git. Trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Cześć.